Dzień dobry, dziś mamy trzynastego kwietnia, a tytuł naszej refleksji to Prawda. Dzisiaj będę swoim najbliższym mówiła prawdę. Kiedy mówię prawdę, jestem silna, szukam prawdy, a prawda będzie przemawiać moimi słowami. Dzisiaj, kiedy jestem dorosła, rozumiem, że są, nie są już mi potrzebne stare, kłamliwe nawyki. Nie muszę się już zasłaniać tarczą dziecięcych kłamstw. Zobowiązałam się mówić prawdę i jestem tego w pełni świadoma. Czynię to z życzliwości i miłości do siebie. Siła wyższa, która mieszka we mnie, jest czysta, nie wstydzi się. Kiedy żyję prawdą, mówię prawdę i odczuwam prawdę, jestem czysta, wolna, zjednoczona ze wszechświatem. Dzisiaj mówię prawdę i jestem prawdą. Mówienie prawdy, <clears throat> przepraszam, jest to wielka odpowiedzialność, która czyni nas, daje nam poczucie wolności. Nie zbieramy obciążenia do naszego mentalnego plecaka, to na pewno. Nie tracimy zaufania bliskich, najbliższych. Także umacniamy więzi. Nawet jeżeli ta prawda bywa wstydliwa, to życzę Wam, abyście mówili prawdę i byli prawdą. Także i również życzę Wam cudownego dnia. Korzystajcie z tego wspaniałego dnia. I do zobaczenia, do usłyszenia jutro, kochani. Pa, pa.